Przestańcie, no kurwa, co wy robicie ludzie?
Na raz. I proszę.
Nie, nie filmy, ryszka tam, to, to jest to jest ten.
Cała butelka, na raz.
Nie pójdzie, jak mówi, że nie pójdzie, to nie pójdzie, nie.
Cicho.
Ja będę miał reklamę, będą mnie wyjmować, wynajmować do, do
Tak.
Założymy się, że mu pójdzie?
filmów.
Pójdę.
Pójdzie mu bez problemu.
Bez oderwania.
Bez oderwania.
Do dna.
I co mogę pokazać znowu?
Tak.
Tak, pokaż butelkę, pustą rękę.
A wam coś jeszcze powiem. Przed, przed
A usta tamten się się nie przewrócił, bo, bo, bo tam jest ciekawe, bo
Tylko piłkę.
No dobra.
Tylko piłkę.
piciem jeszcze wam coś powiem bardzo ciekawego. Jak tacy faceci no, poderwali panienkę, co ją poprosili, żeby, że jak, no, no, nie, to nie odwrócić inaczej było.
Gdzieś mówić nawet. No. Też.
Ona ich poderwała, bo chciała na flaszkę.
nie,
Mhm.
No to tak to nie.
A oni mówią, że jak wsadzisz butelkę, pół litrówkę po wódce, to dostaniesz na liter.
To tak tak To nie wiem to przemówił, to może.
To ona mówi, chodźcie do parku.
Ale twoje życie.
<laughs> Wsiadła na ławkę, to tylko do dołu od butelki i pokazała.
No.
I litra wygrała, kurwa,
Taki pomalowany taki ten?
No.
napiła się za darmo.
Jedziesz. Do dna.
Dobrze, żeby...
Bez oderwania.
Nie było mniejszy.
We, weź go tam, że jak, jakby żeby się
Dawaj.
A, to taki
nie przewrócił.
No.
No, wiesz, jak nie, stadion.
pomalowany podpisami.
Jedziesz.
A to ten? Ten to był.
Myślę się. Przycisk jeszcze trochę później. Wycichaj się.
Kurwa! Chłopisko na, na spał!
Dziewcząt albatrosów
Odejdź!
Na spał!
jedyną. I pozostał mi po tobie pęta.
Panowie, czy mogę prosić o zapiskę?
Dziewcząt albatrosów.
No bo nie mam ci popić.
Ja.
No, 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 no.
Ja.
To do zwrotu nie wiem, czy je to jest. Proszę bardzo.
Chłopisko na spał, kurwa!
Ja.
Gdzie ona?